Dlaczego powinieneś zbadać temat transakcji kontrolowanej w Twojej firmie? Jakie to w ogóle ma znaczenie praktyczne? Czym jest transakcja kontrolowana o charakterze jednorodnym i na co tutaj powinieneś zwrócić uwagę? Ceny transferowe, jak już opowiadaliśmy w 110. odcinku podcastu, który nagraliśmy razem z Maciejem Bzdurskim, to coraz gorętszy temat. Stąd też tym właśnie wstępnym 110. odcinkiem zapoczątkowaliśmy serię podcastów na ten temat i opowiedzieliśmy w nim o podstawowych, fundamentalnych pojęciach cen transferowych. Zachęcam Cię do obejrzenia najpierw tego odcinka. Dziś porozmawiamy z Maciejem o tym, czym jest transakcja kontrolowana i jakie to w praktyce może mieć znaczenie dla Twojej firmy. Przypominam, że dla czytelników newslettera Dzień Dobry Podatki przygotowaliśmy prezent, bezpłatną instrukcję postępowania w razie zainteresowania się tematem kontroli podatkowej przez organ podatkowy, przez Urząd Skarbowy w Twojej firmie. Aby pobrać tę bezpłatną instrukcję, kliknij link znajdujący się w opisie do tego filmu. No a teraz już zaczynamy. Dzień dobry Maćku, witam Cię serdecznie, cześć.
Cześć Michał.
W poprzednim 110. odcinku podcastu omówiliśmy kilka podstawowych, fundamentalnych pojęć z zakresu cen transferowych i w trakcie tej rozmowy co i rusz przewijało nam się pojęcie transakcji kontrolowanej. Pod koniec zapowiedzieliśmy, że nagramy odcinek na ten temat, żeby rozwiać tutaj kilka wątpliwości. Zacznijmy od tego, czym jest ta transakcja kontrolowana. Trochę już mówiliśmy o tym, ale przypomnijmy. I jakie to w ogóle ma znaczenie, żeby zidentyfikować, czy ta relacja biznesowa pomiędzy podmiotami powiązanymi ma charakter właśnie tej transakcji kontrolowanej.
Tak, transakcja kontrolowana, czyli identyfikowane na podstawie rzeczywistych zachowań działań o charakterze gospodarczym na podstawie ustalonych lub narzuconych powiązań. Jak widać, z samej definicji niewiele wynika. Chodzi o...
Ale miło, że się jej nauczyłeś.
Miło, że się nauczyłem. No, siłą rzeczy musiałem się <laughs> nauczyć. Ale tak, no jakby sama definicja bardzo niewiele mówi, jest bardzo ogólna. Nawet została do niej wydana interpretacja ogólna przez ministra finansów.
Mhm.
Również bardzo ogólna, <laughs> jak sama nazwa mówi.
Ale podlinkujemy ją w opisie do tego filmu.
Tak. Troszeczkę tłumacząca, ale też dalej zostawiająca bardzo dużo wątpliwości. O co chodzi? Chodzi znowu o wszystkie te takie działania o charakterze gospodarczym, czyli nie tylko takie transakcje, umowy, o których myślimy sobie na pierwszy rzut oka, że to będzie transakcja, tak, czy świadczenie usług, ale również takie działania, które są pozaumowne, czy też takie działania dość specyficzne, jak na przykład udzielenie poręczeń, czy udzielenie zabezpieczenia na cudzym aktywie, czy wreszcie choćby ta restrukturyzacja, o której sobie rozmawialiśmy, czy partyzanckie przekształcenie, tak?
Mhm. Sprzedaż, pożyczka. Mhm. Tak. To partyzanckie przekształcenie w spółkę na przykład.
Czyli spektrum tych wszystkich działań jest bardzo szerokie. No, również może być to zawarcie umowy spółki osobowej, prawda?
Mhm.
Więc też co może się wydawać na pierwszy rzut oka czynnością zupełnie neutralną, tak? Natomiast to też będzie transakcja kontrolowana.
Mhm, okej. I jakie to ma znaczenie? Znaczy to wydaje się naturalne, ale chciałbym, żeby to wybrzmiało, żeby ustalić, że to jest transakcja kontrolowana. Czemu w ogóle się zajmujemy tym tematem? <laughs>
To jest tak, to jest bardzo dobre pytanie. Zajmujemy się tym tematem dlatego, że jeżeli coś jest transakcją kontrolowaną, to podlega, mówiąc w dużym skrócie, pod reżim cen transferowych.
Mhm.
Tak? Czyli zaczynają się te wszystkie obowiązki, że to musi być rynkowe, o czym rozmawialiśmy.
Mhm.
No i ten cały też obszar związany z compliance, czyli z dokumentowaniem, raportowaniem i tak dalej. Oczywiście tutaj poza nawias musimy znowu wziąć te transakcje rajowe, czyli transakcje, które nie są pomiędzy podmiotami powiązanymi, no ale to jest jakby inny obszar cen transferowych.
Mhm, mhm. Jasne, dobra, okej, czyli to jest, tak pamiętam, rozmawialiśmy w tym wstępnym odcinku podcastu, to jest jeden z elementów na ścieżce do ustalenia, jakie ja mam obowiązki.
Tak.
No i może się okazać, że po identyfikacji, że coś nie jest transakcją kontrolowaną, tych obowiązków w ogóle tutaj żadnych nie będzie. A czy można w takim razie zaryzykować taką tezę, że jest to jeden z najbardziej problematycznych tych obszarów, na przykład w porównaniu do identyfikacji, czy ktoś jest podmiotem powiązanym?
Wbrew pozorom jeden i drugi temat jest dość trudny, natomiast
Mhm. Czyli coś myślę, że o podmiotach powiązanych też coś nagramy, chyba.
myślę, że tak, bo możemy pójść tam naprawdę w dość ciekawe sytuacje, jeśli chodzi o identyfikowanie. Natomiast jeśli chodzi o samą transakcję kontrolowaną, gdzie jest w ogóle taki zasadniczy problem i dlaczego to jest trudne?
No właśnie.
Dlatego, że no, z samej definicji, którą <laughs> przytoczyłem na samym początku, widać, jak bardzo ona jest nieostra, tak?
Mhm.
Jak bardzo jest szeroka. A ten nasz obrót gospodarczy, ta nasza codzienność gospodarcza jest bardzo bogata.
Mhm.
W związku z tym jest wiele bardzo takich nietypowych transakcji, czy bardzo nietypowych działań, no, które z punktu widzenia tej definicji jest bardzo ciężko ocenić, czy to będzie transakcja kontrolowana, czy to nie będzie transakcja kontrolowana.
Mhm.
Możemy sobie takich kejsików, że tak powiem, bardzo dużo tutaj wziąć na warsztat.
No to spróbujmy. Może no nie mamy ambicji, to nie jest szkolenie, żebyśmy przeszli przez wszystkie możliwe takie sytuacje, ale spróbujmy takie, no z twojej praktyki, tak? To jest, jakie takie najciekawsze, najbardziej problematyczne, nad którymi się zastanawiałeś, można tutaj wymienić.
Okej. Dopóki nie było interpretacji ogólnej, praktycy mieli problem z tym, czy dywidenda jest, wypłata dywidend jest transakcją kontrolowaną.
Mhm. Mhm.
Interpretacja ogólna powiedziała nie, nie jest. Dlaczego nie jest? Dlatego, że on nie ma celu gospodarczego rozumianego jako cel zarobkowy, tylko już jest to podział wypracowanego zarobku.
Mhm. Tak.
Dokładnie
Czyli jednak się przydaje do czegoś ta interpretacja ogólna.
jednak się do czegoś, zwracam honor, tak, jednak się do czegoś przydaje.
No, no.
Dokładnie to sama zasada z podziałem zysków w spółce osobowej. Mamy dalej choćby kwestia dopłat, prawda? Dopłaty ciekawy instrument, bo hybryda pomiędzy finansowaniem dłużnym a finansowaniem kapitałem. Instrument wykorzystywany w spółkach z ograniczoną odpowiedzialnością.
Mhm.
No i pytanie, jest transakcją kontrolowaną, czy nie jest?
Mhm.
No bo jeżeli nie jest, no to ja mogę ułożyć te dopłaty jak chcę, nawet bez oprocentowania, prawda?
Tak.
No i tutaj znowu muszę zwrócić honor interpretacji ogólnej, bo ona faktycznie o dopłatach powiedziała, że te dopłaty, te stricte w rozumieniu kodeksu spółek handlowych, one nie są transakcją kontrolowaną.
Co od razu daje nam bardzo fajny mechanizm, o którym już mówiłem w tym podcaście. Jeżeli mamy spółkę na estońskim CIT, do której to spółki pożyczka oprocentowana byłaby problematyczna, no to mogę pomyśleć wtedy o dopłacie nieoprocentowanej, która wtedy może być nieoprocentowana i w tym momencie nie mam problemu z cenami transferowymi.
Tak. Tak, a zobacz, że na przykład z jednej, bo tak naprawdę jak chcę dokapitalizować spółkę, to mam takie trzy zasadnicze możliwości. Pożyczka, dopłata albo wniesienie wkładu, nie?
Mhm.
No i zobacz, dopłata będzie poza TP, poza cenami transferowymi, pożyczka będzie objęta reżimem i wniesienie wkładu też będzie objęte reżimem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc ekonomicznie podobne do siebie sytuacje, coś jest transakcją kontrolowaną, a coś nie jest. A oczywiście jakby nawet co do tego samego wniesienia wkładu, to jest dość ciekawe, bo co prawda interpretacje wskazują na to, że to jest transakcja kontrolowana, no ale na przykład już można wziąć sobie sytuację nieco skomplikować.
No tak, tak.
A co w sytuacji, kiedy ja się przekształcam jako jednoosobowa działalność gospodarcza w spółkę z o.o., wnoszę wkład, który jest de facto papierowy, bo to jest po prostu napisany w planie przekształcenia wkład i wkładam do podmiotu, który nie istnieje.
Mhm.
W przekształceniu nie mamy fazy spółki w organizacji. No to będzie transakcja kontrolowana, czy nie będzie, tak? Ja bym powiedział, że nie i raczej takie stanowisko prezentuję, ale też naszych klientów uczulam to, że nie jesteśmy jeszcze tego pewni, tak?
Mhm.
Nie mamy tej kwestii przesądzonej. A właśnie kwestia, że ta definicja jest tak szeroka, no to to jest problem, prawda? I to jest zasadniczy problem właśnie przy planowaniu pewnych działań, na przykład restrukturyzacyjnych, takich restrukturyzacyjnych, nazwijmy to nie partyzanckich, tylko normalnie restrukturyzacyjnych, prawda?
Co jeszcze?
Wreszcie, no, ciekawy temat, czyli umorzenia udziałów.
No właśnie.
Bardzo konsekwentnie organy mówią umorzenie udziałów, transakcja kontrolowana. A jak to argumentują? No bym powiedział, że dość tak po linii najniższego oporu, to znaczy, bo jest szeroka definicja transakcji kontrolowanej i ustawodawca chciał, żeby jak najwięcej z czynności gospodarczych objąć tą definicją.
Mhm.
No można byłoby się trochę bardziej postarać. Natomiast na szczęście tutaj sądy administracyjne poszły zupełnie w drugą stronę i jest już dość ugruntowana linia, że to nie są transakcje kontrolowane.
Mhm.
No bo weźmy pod uwagę, że tutaj samo KSH daje nam na przykład przy transakcji, znaczy przy umorzeniu udziałów dobrowolnym możliwość zrobienia tego bez wynagrodzenia. Natomiast też znowu przy przymusowym wskazuje, jaka musi być minimalna wartość, tak?
Mhm.
Więc wynika to de facto wprost z przepisów.
Mhm.
I to są moim zdaniem takie dość silne argumenty.
To jest bardzo ważny punkt, dlatego że umorzenie udziałów będzie alternatywą do sprzedaży, a przy sprzedaży ta cena musi być absolutnie rynkowa i sobie wyobrażam jakieś rozliczenia między wspólnikami, któryś tam wychodzi.
Mhm. Tak.
No i mamy spółkę, która, nie wiem, nie jest wyceniana na giełdzie, że mamy ewidentnie jaka ona ma wartość, ma jakąś tam wartość księgową, ale wartości rynkowej nie ma potrzeby badać i wyceniać tego, no a ktoś chce się ze spółki wymiksować.
Mhm.
No i w tym momencie przy sprzedaży mamy to ryzyko, że zaniżyłem na przykład tę cenę, no i wtedy to umorzenie byłoby atrakcyjną alternatywą, gdzie można osiągnąć podobny, trochę inny, ale podobny skutek, no i nie przejmować się może tak bardzo o tę cenę.
No, z wyceną giełdową też bywa zabawnie. Była taka amerykańska spółka, która miała produkować ciężarówki elektryczne. Jej kapitalizacja była wyższa niż Opla, mimo że nie wyprodukowała jeszcze żadnej ciężarówki, prawda? Więc czasami z wyceną giełdową też bywa różnie.
Mhm. No tak.
Natomiast tak, no to jest faktycznie, jeśli chodzi o te umorzenie udziałów, jest to zawsze alternatywa dla sprzedaży. I znowu to jest istotne, czy to będzie kontrolowana transakcja, czy nie, no bo znowu będę miał obowiązki albo ich nie będę miał.
Mhm. No tak, oczywiście. Mhm.
No jeszcze mamy szereg innych takich dość problematycznych transakcji. Myślę, że często właśnie takich, o których można zapomnieć, czyli te wszystkie kwestie związane z udzieleniem zabezpieczenia na cudzym aktywie.
Mhm.
Jakby brzmi to trudno, więc może wytłumaczę.
Tak.
Znowu to jest ten przykład, że jeżeli ja daję takie klasyczne poręczenie z kodeksu cywilnego, to jest dla kogoś bardzo takie jasne, tak?
Mhm.
Jest poręczenie, pewnie jest transakcja kontrolowana. No ale właśnie są też te zabezpieczenia o charakterze rzeczowym, tak? Czyli na przykład właśnie moja spółka chce dostać kredyt, a ja jej daję zastaw, to znaczy zastaw daję bankowi de facto na przykład na moich maszynach.
Mhm.
No i to już nie jest klasyczne poręczenie, no ale dalej ekonomicznie o to chodzi.
Mhm. Ekonomicznie o to chodzi. Mhm.
Oczywiście wiadomo, że to jest inny zakres odpowiedzialności ograniczony do rzeczy, niemniej jednak no dalej trzeba pamiętać o tym, że to będzie transakcja kontrolowana, a mam wrażenie często z praktyki, że tutaj no podatnicy nie za bardzo w ogóle na to zwracają uwagę.
Mhm.
Tak, no bo często tego nie widać nawet w bilansie, prawda? Więc to jest ta kwestia, o której też warto pamiętać. No i chyba taka też ciekawa transakcja, czyli choćby ta restrukturyzacja, prawda? Tutaj też trzeba właśnie pamiętać o tym, że nie wiem, przeniesienie pracowników pomiędzy dwoma moimi podmiotami to może być w pewien sposób przeniesienie do potencjału do generowania zysków pomiędzy tymi podmiotami.
Mhm. Mhm.
No i w związku z tym to też będzie transakcja kontrolowana i to prawdopodobnie będzie restrukturyzacja. Tu ona ma jeszcze pewne specyficzne wymogi, bo ma taką materialność przeniesienia, którą należy zmierzyć.
Mhm.
Natomiast to też będzie transakcja kontrolowana. Tutaj ciekawostka, przy Forum Cen Transferowych, to jest takie ciało doradcze, właśnie powołano specjalną grupę, która ma za zadanie, brzydko mówiąc, rozkminić te wszystkie transakcje z KSH, czy to jest transakcja kontrolowana, czy nie.
Mhm. Mhm.
I tutaj będziemy mieć wszystkie kwestie przekształceń, nieprzekształceń, czy to jest transakcja kontrolowana, czy nie.
Mhm. Mhm.
No bo My byśmy powiedzieli przekształcenie, po prostu zmiana formy organizacyjnej.
Tak.
No ciężko tu mówić o celu zarobkowym.
Mhm.
Tym bardziej, że ja mogę zmieniać formę organizacyjno-prawną tylko dlatego, że chcę chronić na przykład aktywa, prawda?
Mhm.
Albo chcę ograniczyć ryzyko. Często to ta forma spółki z o.o. będzie droższa niż forma jednoosobowej działalności.
Mhm. Tak.
Ciężko tu mówić o celu zarobkowym, prawda?
Mhm.
I to są właśnie takie obszary szarości, które no, cały czas nie są rozstrzygnięte i które no, generują za sobą ryzyka. No bo jeżeli ja zakwalifikuję, że to nie jest transakcja kontrolowana, w związku z tym nic nie będę z tym robił dalej, no to ja się mogę narazić na odpowiedzialność karno-skarbową, prawda?
Mhm.
Nie zrobię dokumentacji, nie zrobię TPR-a, albo to jest jakby jedna rzecz, albo w ogóle zrobię to nierynkowo, tak?
Mhm. Tak, tak.
Więc no, to ma zasadnicze znaczenie takie praktyczne, prawda, dla każdego z nas.
Mhm.
Ocena, czy to jest transakcja kontrolowana, czy nie jest transakcja kontrolowana.
Mhm. Jasne. Okej. Pamiętam z tego naszego pierwszego odcinka, że przy okazji rozmowy o tym, jakie mogę potencjalnie mieć obowiązki, mówiliśmy o tych obowiązkach o charakterze formalnym, które nam się aktywują po przekroczeniu pewnych progów i tam wspomniałeś właśnie o kwestii transakcji kontrolowanej jednorodnej, o tym, że trzeba sumować, agregować albo nie. Obiecaliśmy wtedy, że wrócimy do tego tematu.
Tak, to jest kolejny temat niełatwy, bo właśnie czym jest w ogóle ta transakcja kontrolowana w charakterze jednorodnym? Tutaj powinniśmy...
Może przypomnijmy, dlaczego to ma znaczenie w ogóle.
Tak, to ma znaczenie dlatego, że właśnie w pewnych sytuacjach, kiedy stwierdzimy, że dane transakcje są w stosunku do siebie jednorodne, no to powinniśmy je zsumować i w ten sposób odnieść do progu.
Mhm. I mogą nam się te miliony zrobić.
Tak, i nagle zamiast 7 i 6 i teoretycznie wszystko poniżej progu przy sprzedaży towarów, jak to zsumujemy, to wyjdzie 13, jesteśmy powyżej progu.
Mhm. Mhm. Z drugiej strony, jak znajdziemy argument, że nie jest jednorodna, to możemy...
No i to czegoś nie musimy robić.
Tak, dokładnie. Więc rzeczywiście ważna sprawa.
Dokładnie tak. Ważna sprawa. A ustawodawca tutaj nam dał takie 4 główne przesłanki, jak powinniśmy oceniać, czy coś jest jednorodne, czy nie. Powinniśmy zobaczyć to w ujęciu ekonomicznym, kryteria porównywalności tak zwane, kwestie zastosowania metod weryfikacji cen transferowych, no i ostatnia przesłanka enigmatyczna, inne, prawda?
Mhm. Mhm.
Została wydana do tego również interpretacja ogólna,
Mhm.
również niewiele mówiąca. I teraz tak, te przesłanki, zwłaszcza te przesłanki pierwsze dwie, czyli te kryteria porównywalności i to ujęcie ekonomiczne, te przesłanki są de facto, one nie są od siebie odrębne, one bardzo się mieszają, bardzo przez siebie przenikają.
Mhm.
O co tutaj przede wszystkim chodzi? Na co powinniśmy zwrócić uwagę? Powinniśmy zwrócić uwagę na tożsamość dóbr czy rodzaj świadczonych usług, tak? Czy one są do siebie podobne, czy nie są do siebie podobne.
Mhm.
To jest pierwsza rzecz. Powinniśmy popatrzeć, jak wygląda funkcja, jaką realizuje jakie funkcje realizuje w ramach transakcji, jakie aktywa angażuje, jakie ryzyka ponoszę. No bo znowu, prawda, przy Przy sprzedaży takiej producenckiej, no to ja angażuję halę produkcyjną, ja angażuję park maszynowy, personel produkcyjny, ale już przy sprzedaży takiej dystrybucyjnej, no to ja nie mam fabryki, tak?
Mhm.
Ja co najwyżej będę miał magazyn, w którym będę te towary składował i też nie zawsze.
Mhm.
Będę miał bardziej personel, który się będzie zajmował marketingiem, obsługą posprzedażową, a nie personel produkcyjny.
Mhm.
Ja mam zupełnie inne ryzyka, tak? Nie mam ryzyka, jak dystrybuję coś, to nie mam już ryzyk związanych z tym, że maszyny mi staną, że mam problemy z zaopatrzeniem, prawda?
Mhm. Tak, znaczy tu sprzedaż i tu sprzedaż, w sensie kodeksowo, z kodeksu cywilnego ta sama może być umowa nawet, albo gdzieś tam zbliżona, ale ekonomicznie zupełnie inny charakter.
Tak. Tak. Zupełnie inne. No i to też się wiąże z zupełnie inną marżowością takich dwóch, prawda, biznesów, tak powiedzmy.
Mhm. Tak.
No i właśnie na takie rzeczy należy zwracać szczególną uwagę.
Mhm.
Czyli nie możemy tylko i wyłącznie poprzestać na tym, że o, ten towar jest podobny, ten towar jest podobny, okej, to jest jednorodne. No nie. Trzeba popatrzeć, co my robimy. Mało tego, może się okazać, że w ramach jednej transakcji my kupujemy towar, który chcemy odsprzedać. Na przykład, no to też jakby z praktyki, mieliśmy dystrybutora.
Mhm.
No i ten dystrybutor, czyli podmiot, który kupował od podmiotu powiązanego, żeby później odsprzedać do podmiotów niepowiązanych na rynek.
Mhm.
No i to była polska spółka, która była spółką córką koncernu hiszpańskiego. A ona sprzedawała, można powiedzieć, że różny asortyment związany z malarstwem, malarstwem w sensie takim przemysłowym malarstwem. No jeżeli od jednego podmiotu z Bułgarii ona kupowała farbę, od innego podmiotu z Rumunii kupowała pędzelki, a od jeszcze innego podmiotu kupowała folię malarską, no to jeżeli chcielibyśmy tylko i wyłącznie poprzestać na analizie, jeśli chodzi o zakres i rodzaj asortymentu, powiedzieliśmy, no nie, no to są zupełnie różne systemy walutowe.
Mhm. Tak.
No ale ona to wszystko kupowała, żeby to odsprzedać.
Mhm.
I wszystko to z perspektywy grupy, ona pełniła tę funkcję dość prostego dystrybutora, którym zapewnia się stały poziom marżowości.
Mhm.
Czyli ten w ogóle jej modus operandi powodował to, że należało na to spojrzeć zupełnie inaczej. I to kupienie tych wszystkich elementów po to, żeby sprzedać i tak globalnie osiągnąć jakiś poziom marży, no de facto powodowało, że należało to wszystko potraktować jako transakcję jednorodną.
Mhm.
Tak więc to są jakby dwa ujęcia tej jednorodności w takiej sytuacji. Oczywiście też wpływ ma na to strategia biznesowa i to są takie najbardziej, bym powiedział, zasadnicze elementy, jeśli chodzi o tą jednolitość ekonomiczną czy kryteria porównywalności.
Mhm.
Jeżeli chodzi o metodę weryfikacji cen transferowych, no to tutaj właśnie nie ustawodawca, co autorzy interpretacji podpowiadają nam, że w sytuacji, jeżeli właściwe są różne metody weryfikacji cen transferowej dla takich transakcji, albo nawet niemożliwe, co pożądane, no to raczej jest to argument za przyjęciem, że to nie jest jednorodne.
Mhm. Mhm. Tak.
Natomiast jeżeli używam jednej metody, raczej jest to argument, że one są jednorodne.
Chociaż nie przesądzający, no jakby to po prostu tak.
Nieprzesądzające. Jeden z argumentów, który gdzieś bierzemy globalnie pod uwagę.
Mhm.
No i zwłaszcza i ostatnia przesłanka inne, tak zwane.
Mhm.
No tutaj ustawodawca tylko i wyłącznie, znowu przepraszam, nie ustawodawca, autorzy interpretacji, pokazali nam jeden przykład, ale dość praktycznie ciekawy. Powiedzieli tak, pożyczki objęte reżimem Safe Harbor i pożyczki inne nie traktujemy jako jednorodne.
Mhm.
Pożyczki objęte Safe Harbor, czyli to jest takie tak zwana bezpieczna przystań, przy spełnieniu pewnych kryteriów można taką pożyczkę z podmiotem powiązanym objąć takim reżimem Safe Harbor i ona jest wtedy zawsze bezpieczna.
Mhm.
To znaczy nie można jej w żaden sposób kwestionować.
Mhm.
Jakby nie wchodząc dalej w szczegóły, to zawsze też polecam ciekawy instrument do wykorzystania z punktu widzenia bezpieczeństwa podatkowego.
Tak.
No i to są te wszystkie elementy, które musimy zważyć, żeby ocenić, czy coś jest jednorodne, czy nie jest jednorodne.
Mhm.
Więc już widać, że to nie jest proste, prawda?
Tak. A jak ustalić wartość w takim razie tych poszczególnych transakcji? No bo to jest też kluczowe dla liczenia progów chociażby.
No tak. No jeżeli wróćmy sobie do tego przykładu, że ja kupowałem różne towary z różnych jurysdykcji, od różnych podmiotów powiązanych, żeby je później sprzedać na polskim rynku, no to najzwyczajniej w świecie muszę te wartości zsumować, tak?
Mhm. Mhm.
Oczywiście sumuję wartość netto, no i w ten sposób odnoszę później tą wartość do progu. I to jest jakby taki zasadniczy, chyba najprostszy przykład, tak, jak do tego podejść.
Mhm.
No też ciekawa sytuacja jest z najmem.
Mhm.
Tu myślę, że praktyczny przykład, bo to często występuje, no bo zazwyczaj jak mamy umowę najmu, no to mamy należność za metr, tak?
Mhm.
No określoną tam 20 zł za metr kwadratowy. No ale oprócz tego mamy tą drugą stronę związaną z mediami, prawda? I zazwyczaj dzieje się to tak, że ja zrefakturuję na ciebie media, tak? Ty mi płacisz normalnie za metr plus refaktura za media.
Mhm.
No i tak. Z punktu widzenia metody weryfikacji cen transferowych, no to już nie będzie, to nie będzie spełnione, tak, że stosujemy tą samą, no bo do refaktury nie zastosujemy żadnej klasycznej metody cen transferowych, bo to jest bezmarżowe, beznarzutowe.
Mhm.
No a za metry zazwyczaj użyjemy metody porównywalnej cen niekontrolowanej, czyli właśnie porównamy sobie, ile chodzi metr, że tak powiem, w podobnej lokacji, podobnej klasy nieruchomości i tak dalej. No ale patrząc na to, że ta refaktura, te media pełnią w pewien sposób, mają charakter uboczny w stosunku do tej głównej transakcji, czyli udostępnienia powierzchni, no i one są ekonomicznie ze sobą nierozerwalne, prawda? No bo no ciężko wynająć powierzchnię bez mediów, tak?
Mhm.
No to też w takiej sytuacji, patrząc na to szerzej, ekonomicznie, musimy to traktować jako jedno, czyli nie liczymy odrębnie kosztu refaktury i odrębnie metrów, koszty za metry kwadratowej w ten sposób, tylko musimy to sumować i w taki sposób odnieść do progu.
Mhm.
Więc tych smaczków jest sporo, prawda, przy agregowaniu transakcji. Co należy też powiedzieć, bo to chyba nie wybrzmiało. Odrębnie patrzymy na stronę przychodową i kosztową. Jak ja sprzedam towaru za 6 milionów, a kupię za 7, no to tego nigdy nie sumujemy.
Mhm.
To zawsze patrzymy na to odrębnie, prawda? To samo nie ma znaczenia, ile ja mam faktur, ile ja miałem kontrahentów, tak? Chodzi o to, żeby sztucznie nie dzielić transakcji po to, żeby być poniżej progu.
Mhm.
Więc taka jest ta generalna logika, jeśli chodzi o transakcję kontrolowaną o charakterze jednorodnym.
No dobrze, a jeszcze chciałem zapytać cię o transakcje finansowe, no na przykład pożyczki. Czy tutaj w tym obszarze widzisz jakieś niejasności?
Na pierwszy rzut oka, jak czytamy przepis, wydaje się to proste, bo wartość transakcji w przypadku pożyczek odpowiada wartość kapitału, prawda?
No właśnie. Mhm.
Natomiast to wcale nie jest takie oczywiste, bo od razu można pomyśleć, no dobra, skoro ja mam w umowie napisane, że ktoś udostępnia mi linię kredytową do 6 milionów euro, no to wartością tej transakcji jest to 6 milionów euro.
Mhm.
No otóż nie, wedle najnowszych interpretacji należy raczej brać pod uwagę maksymalną wartość zadłużenia wynikającą z tej transakcji, tak? Czyli nagle, jeżeli się okaże, że ja wykorzystałem w roku w maksymalnym momencie 1 800 000 euro, 800 tysięcy euro, no to ja jako wartość transakcji biorę to 1 800 000, a nie 6 milionów.
Mhm. Mhm.
No pewnie jak to przewalutuję, okaże się, że mogę być poniżej 10 milionów, tak? W tej pierwszym przypadku byłbym na pewno powyżej 10 milionów.
Mhm.
No czyli znowu to wpływa na to, czy mam to dokumentować, nie dokumentować i tak dalej. Więc tu przy pożyczkach należy wziąć to pod uwagę. Oczywiście te interpretacje są korzystne dla podatnika.
Mhm.
One mi się nie do końca podobają, jeśli chodzi tak o ich wartość merytoryczną, bo moim zdaniem to jest trochę zupełnie abstrahowanie od treści przepisu.
Mhm.
Natomiast one są korzystne dla podatnika, więc zostawmy je w spokoju, tak bym powiedział.
Okej.
I można z nich moim zdaniem spokojnie korzystać. Zresztą, że powtórzone to było też, jest takie opracowanie jak informator TPR, gdzie ministerstwo wydaje pytanie i odpowiedzi, jak wypełnić TPR.
Mhm.
No i również w jednym z pytań o podanie wartości dla transakcji pożyczki, dokładnie w tym samym tonie pojawia się odpowiedź Ministerstwa Finansów.
Mhm.
Ale mamy też moim zdaniem takie bardzo trudne, jeśli chodzi o określenie wartości transakcji i znowu wracamy do tych nieszczęsnych poręczeń, zabezpieczeń i tak dalej.
Mhm.
No weźmy sobie taki przykład. Jeżeli ja tobie, Michał, poręczam coś do 12 milionów złotych, to jest jasne, że wartość 12 milionów złotych.
Mhm. Tak. Tak.
No ale może być tak, że ty zawierasz jakąś umowę, a ja ci poręczam do wszystkich należności, wszystkich zobowiązań właściwie wynikających z umowy, prawda?
Mhm. Co nie jest określone, tak.
Przyszłych. No jak określić tę wartość transakcji, tak?
Mhm.
Albo weźmy sobie przykład jeszcze bardziej skrajny. Choćby weksel in blanco. No bo może być tak, że właśnie zabezpieczenie jest weksel in blanco, dodatkowo awalowany, czyli poręczony przez kogoś, prawda? Weksel in blanco, jak sama nazwa mówi, ktoś dopiero go uzupełni w momencie, kiedy będzie wzywał stronę do wykupu tego weksla.
Tak. Mhm.
No więc jeżeli nie mamy deklaracji wekslowej, nie wiem.
No i jakie jest rozwiązanie?
Nie ma. Moim zdaniem nie ma rozwiązania na to. No bo oczywiście można po czasie przyjąć sobie jakąś tam najwyższą wartość zobowiązania w roku, na przykład powiększyć ją o inne należności, powiedzmy o 50%, czyli ewentualnie odsetki plus koszty dochodzenia.
Mhm.
I to jest jakiś pomysł. Ale to jest pomysł i oczywiście można go skrytykować, dlaczego 150%, a nie 120%. A w ogóle dlaczego tak?
Mhm.
Więc tutaj mamy moim zdaniem lukę i wiem, że praktycy mają z tym problem, no bo de facto nie jest określona droga, jak w takiej sytuacji określić wartość transakcji.
Mhm.
I to nie są zupełnie wydumane oczywiście przykłady, bo one mi się trafiły, prawda?
Mhm.
To rozwiązanie było jakimś pomysłem, jak tą sytuację zaradzić. No ale weksel in blanco jako zabezpieczenie roszczeń, no to jest codzienność gospodarcza, prawda? Tylko to nie jest jakiś ekstraordynaryjny przykład.
Mhm.
Więc tutaj przy transakcjach finansowych pojawiają nam się takie smaczki, na które warto zwrócić uwagę, które są trudne. No też choćby na przykład przy kwestii hipoteki czy zastawu rejestrowego.
Mhm.
Wydaje się, że najbardziej naturalne jest wzięcie wartości hipotecznej, ale weźmy pod uwagę, że często ta wartość, która jest wpisana w hipotekę, to zupełnie abstrahuje od wartości ekonomicznej nieruchomości.
Tak. Tak.
Ona jest tam 600% wyższa, tak?
Mhm.
No, moim zdaniem należy formalnie podejść i wziąć właściwie tą wartość wpisu hipotecznego. No ale znowu w ten sposób zupełnie abstrahujemy od tego, tak naprawdę od realnej wartości tego zabezpieczenia, tak?
No, sztucznie pompujemy tę wartość transakcji, tak. Mhm.
A to się bardzo często zdarza przy większych umowach kredytowych właśnie, no, gdzie mam jakąś grupę kapitałową jako stronę tej transakcji z bankiem, gdzie poszczególne podmioty dają zabezpieczenia, tak? No bo często to jest kilka sublimitów kredytowych, na przykład w ramach jednej umowy.
Mhm.
No i później weź określ wartości tych transakcji, tak? Na przykład jeżeli ktoś daje nieruchomości, daje, nie wiem, kilka nieruchomości, daje hipotekę łączną, no tutaj jak widać jest bardzo dużo takich problemów praktycznych, jak do tego podejść.
Mhm. Tak. Zastanawiam się tak z punktu widzenia już takiej pracy nad tematem cen transferowych w firmie, w którym momencie ten temat agregowania transakcji, ustalania transakcji jednorodnej będzie istotny, ale w zasadzie chyba w każdym, no bo tak, najpierw zastanawiam się nad tym, czy spełnione są, czy przekroczyłem progi. Bo to, czy cena jest rynkowa, czy nie, no to w zasadzie nie ma związku z tym tematem, o którym rozmawiamy.
Mhm.
No bo ona zawsze powinna być rynkowa, nawet jeśli mam szereg transakcji o charakterze niejednorodnym, to nie ma żadnego znaczenia. Ona musi być rynkowa, prawda?
Tak, chociaż tutaj trzeba powiedzieć jeszcze taką rzecz, że trochę zależy od tego, jakie są te transakcje, to może być stosowana różna cena do transakcji wydaje się do siebie podobnych, tak?
Mhm.
No bo właśnie z uwagi na pełnione różne funkcje, tak?
Mhm. Mhm.
Mogę dla pewnych elementów mogę mieć po prostu inną marżowość, tak?
Mhm.
Właśnie z uwagi na to, że pełnię tam inne funkcje.
Mhm.
Więc chyba ten cały problem pojawia się już tak naprawdę przy większym planowaniu biznesu i mówieniu, o który podmiot ma co robić. To już trochę jest ten moment, tak?
Mhm.
A już tak z punktu widzenia samego dokumentowania, no to faktycznie jest to w jakiś sposób od siebie, może nie niezależne, powiedziałbym, że te zakresy się krzyżują, o, może w pewnym stopniu.
No tak, to trochę inny temat, bo tutaj rozumiem, chodzi ci o to, że niejednorodność transakcji może być uzasadnieniem dla innej ceny, no bo one są różne, więc jest przyjęta inna cena, bo jest inna marżowość.
Tak. Tak. Tak, dokładnie tak. Mhm.
Potem badam te progi. Dla badania progów jest to istotne. Jeżeli już progi przekroczyłem, no to nadal ma to istotne chociażby dla co? Dla dokumentacji przecież,
No tak, wartość transakcji muszę pokazać w dokumentacji, tak, o to jest oczywiste.
dla TPR-a.
TPR-ze również muszę pokazać wartość transakcji.
Mhm.
No i też powiedzmy sobie szczerze, jeżeli ta transakcja, im większy jest wolumen, im większa wartość tej transakcji, a gdzieś tam organ stwierdzi, że może na przykład moja rentowność jakiego polskiego podmiotu na tej transakcji jest zaniżona, no to tym chętniej on przyjdzie na kontrolę, tak?
No tak, tak. Czy lepiej mieć transakcje niejednorodne, aczkolwiek to nie jest nasz wybór specjalnie.
No nie, to tak, nie za bardzo.
<laughs> Jasne.
No dobrze, dziękuję Ci, Maćku, za to dzisiejsze bardzo ciekawe spotkanie. I tak myślę, że tematów na kolejne spotkania nam nie zabraknie. Już w trakcie tej rozmowy wyszło nam, myślę, kilka kolejnych, a przynajmniej u mnie w głowie pojawiło się kilka kolejnych ciekawych pomysłów, także na pewno będziemy mieli o czym rozmawiać. Także dzięki wielkie za rozmowę. Do zobaczenia, cześć.
Super, cieszę się bardzo, bardzo dziękuję. Do zobaczenia, dzięki, cześć.
Dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka podcastu. Jeśli masz jakiekolwiek pytania o ceny transferowe, czy w szczególności o właśnie transakcje kontrolowane, zostaw nam komentarz poniżej tego filmu. Chętnie do tego się odniesiemy. Przypominam również o możliwości zapisania się na nasz bezpłatny newsletter poświęcony właśnie tematowi cen transferowych i kontroli podatkowej. Aby się zapisać do tego newslettera, kliknij link w opisie do tego odcinka. Przy okazji dostaniesz również od nas bezpłatną instrukcję postępowania na wypadek kontroli z Urzędu Skarbowego w zakresie cen transferowych. A jeżeli potrzebujesz pomocy w sprawdzeniu, czy ceny, które stosujesz w swoich firmach, pomiędzy swoimi firmami mają charakter rynkowy, czy w ogóle masz jakiekolwiek obowiązki w zakresie cen transferowych, a w szczególności jeśli potrzebujesz przygotowania dokumentacji cen transferowych czy dokumentu TP-R, możesz się do nas zgłosić, wysłać zapytanie na formularz, krótki formularz kontaktowy, który również udostępniamy w opisie do tego podcastu. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.